Hej, dzisiaj przychodzę do Was z wyjątkowym filmem. Na pewno będzie to wyjątkowy film dla mnie, ponieważ dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda mój dom. Jest to dom, który kupiliśmy z Bartkiem w 2021 roku i jest to nasz pierwszy dom, który razem kupiliśmy, więc mamy sentyment ogromny do niego. A pokazuję go, ponieważ kiedy to oglądacie, już tutaj nie mieszkamy. Już kupiliśmy inny dom, ten będziemy sprzedawać, będziemy go wystawiać na sprzedaż za 5 dni, więc jest ogarnięty. Dzisiaj była pani fotograf, robiła zdjęcia, więc mówię, skorzystam z okazji, że dom jest posprzątany i dobrze się prezentuje i nagram i pokażę Wam, jak wygląda i jakie projekty zrobiliśmy w tym domu. Więc już nie przedłużam, zaczynamy i wchodzimy. Jeszcze może zanim wejdziemy do środka, tylko szybko rzucimy okiem na grządkę. Grządkę mogliście widzieć już w niejednym vlogu, który nagrywałam, ponieważ właśnie Bartek kładł tą kostkę, z moją mamą we vlogu przycinałyśmy te krzaczki, więc tutaj jest nasz domek na froncie. A zawsze mi się podobał jego kolor, że jest taki szary, taki, wiecie, uniwersalny ten kolor, ładnie, ładnie się prezentuje. No, u sąsiadów śmietnik się nie prezentuje za to bardzo ładnie. Nasza grządka bananowa i dobrze, wchodzimy do środka. Przechodząc przez dom, postaram się Wam powiedzieć, co zrobiliśmy, jakie projekty tutaj w domu robiliśmy, gdy się przeprowadziliśmy. I spróbuję znaleźć jakieś takie stare zdjęcia przed i po, żeby Wam pokazać, jak to wyglądało. I no dobra, idziemy. To jest wejście, jak wchodzicie. No podoba mi się, że jest ten taki korytarz, że nie wchodzimy od razu do salonu, ponieważ dużo domów na Florydzie jest tak, że wchodzisz i praktycznie od razu jest ta strefa, gdzie wiecie, na co dzień spędzacie czas. Tutaj mamy korytarz, robiliśmy, oczywiście malowaliśmy wszystko na biało, to wszystko było beżowe, więc pomalowaliśmy wszystkie ściany na biało i robiliśmy tą dekoracyjną ścianę z tymi poprzecznymi, tymi nie belkami, tymi listewkami takimi. I oczywiście zmienialiśmy podłogę, tutaj był taki ciemny gumolit, takie linoleum, więc położyliśmy sobie takie panele. Bardzo mi się podoba, że są takie różnokolorowe, że nie jest to jednolita podłoga, więc jestem z niej bardzo <laughs> zadowolona, bardzo mi się podoba, jak to wyszło. Więc tutaj mamy korytarz i zaraz po prawej stronie jest jedna sypialnia, druga sypialnia i łazienka. Nasza sypialnia tutaj na froncie jest to pokój gościnny, z którego <laughs> najczęściej korzysta moja mama, bo ona tutaj z nami najwięcej czasu spędza, ale jakikolwiek gości mieliśmy, to był zawsze ich pokój, który ma tutaj oczywiście swoją szafę.
I tak, no tutaj za dużo nie zrobiliśmy, za dużo się tu nie działo, tylko pomalowaliśmy ściany, wymieniliśmy światełko, żeby było z wiatrakiem. Obok zaraz mamy pokój Olivera, który mogliście oglądać w jednym z vlogów, które dodałam nie tak dawno temu, jak składaliśmy to łóżeczko. Bartek właśnie dodał tą ścianę, zanim Oli się urodził. Tak to był zupełnie pusty ten pokój, w sumie nic tutaj nie trzymaliśmy. A teraz robi za pokoik Oliverka, więc trochę ogarnęłam, ponieważ tutaj miałam, wiecie, tą tablicę z jego imieniem, tutaj koszyk z pampersami, ale na potrzeby zdjęć domu to wszystko pochowałam. Więc mam jego słodki pokoik, nagrywam, kiedyś będzie mógł zobaczyć, jak wyglądał jego pierwszy pokoik. Tutaj ma takie obrazki sweetaśne, tutaj ma swoje zabaweczki, no i ubrania tutaj w tej komodzie. Więc pokoik nie jest duży, ale jest bardzo przytulny, bardzo mi się podoba, jak on tutaj ma w tym pokoiku. No i zobaczymy, co zrobimy w jego nowym pokoju. Myślę, że nie będziemy robić tego samego, ale nam to się okaże już niedługo. No i tutaj mamy łazienkę. W tej łazience dużo zmieniliśmy, ponieważ tak samo tutaj był gumolit. Bartek położył taką mozaikę. I powiem Wam, że szybko pożałowaliśmy, że ta mozaika jest taka biała, ponieważ wydaje mi się, że jest za biała w tej łazience, ponieważ są białe ściany. Biała ściana tutaj z tego shiplapu i białe na podłodze. Trochę żałowaliśmy, że nie poszliśmy w ciemny kolor, ale nie jest źle. Oczywiście dodaliśmy ten shiplap. Wtedy mieliśmy taką fazę na farmerski domek, więc no bardzo nam się to podobało. Tego, wiecie, tego typu lampy takie farmerskie. I o, ta szafka była tutaj, tylko ją przemalowaliśmy, dodaliśmy uchwyty, wymieniliśmy blat z takim zintegrowanym zlewem. No i takie dwie urocze półeczki. Zawsze dodaję to takiego, no taki smaczek, taka mała rzecz, taka półeczka, a tak dopełnia tej łazienki. Więc dobrze, przechodzimy dalej. To jest jedna z pierwszych rzeczy, jakie kupiłam <laughs> tutaj po przeprowadzce. Pamiętam, że nie miałam jeszcze żadnych mebli. Pojechałam do Marshalla, pracownicy pomogli mi zapakować ten stołek do samochodu. Musiałam jechać z takim uchylonym bagażnikiem, żeby to się zmieściło. I przywiozłam właśnie bardzo krótko po przeprowadzce. No ale dobrze, idziemy dalej. Tutaj mamy szafę. I tutaj w lewo garaż. Garaż jest teraz schowkiem na wszystko, na duże zabawki Olivera, na basen z kulkami, na jego playpen, więc tam nawet nie wchodzimy. I tutaj jest klima. I na wprost moje biuro, mój office. <laughs> I też bardzo lubię, jak ten office jest rozplanowany, ponieważ jak pracuję na przykład na tablecie, rysuję jakieś ciastka, wzory, to sobie właśnie siedzę w tym fotelu. Tutaj mam moją drukarkę z jadalnym tuszem, moja strefa do robienia ciastek, moja drukarka 3D, suszarka do ciastek. No i tutaj do mojej codziennej pracy komputer. Też mam taką większą szafę w tym pokoju. I tutaj z boku zaraz mamy pralnię. W pralni, no jak widzicie, oczywiście podłoga, ściany, no to się przewija przez cały dom, że te ściany są przemalowane i że jest ta podłoga położona, ale też zawiesiliśmy sobie takie dwie szafki, tu nie było żadnych półek, dużo ludzi po prostu taką drucianą półkę zostawia, jak są w garderobach, a nam się podobała taka zabudowana szafka, więc sobie właśnie takie wymyśliliśmy. Tutaj często wieszamy sobie ubranie, gdy, wiecie, parownicą prasujemy, więc bardzo wygodny taki mały drążek. No i taka o malutka pralnia, tutaj za drzwiami jeszcze chowam deskę do prasowania. No i przechodzimy do kuchni i do tej naszej strefy mieszkalnej, powiedzmy. Jak widzicie, ta ściana dalej się tutaj ciągnie. Wydaje mi się, że to fajnie wygląda, że ona tak ciągnie się od początku domu aż tam dalej. Tutaj też tak fajnie sobie drewnem obudowaliśmy ten łuk. Ładnie to wygląda. No i mamy naszą kuchnię. W kuchni zmieniło się prawie wszystko. No został ten nieszczęsny, brzydki blat. No ale teraz już się wyprowadzamy, więc nie będziemy tego zmieniać. Zawsze były plany, żeby zrobić taki biały, kwarcowy. Ale tutaj mamy drewniane blaty, tu, tu i tam. Przemalowaliśmy szafki na taki ciepły, szary, bo były brązowe. Dodaliśmy uchwyt. Bartek sam położył nam te płytki tutaj na ścianie. Bardzo mi się podoba, mają taką, widzicie? One nie są gładkie, tylko są taką, mają, no takie są 3D, taką teksturę mają. Więc tak się prezentuje kuchnia. Też wymieniliśmy ten kran na taki wyższy, był taki niski. I tutaj mam jeszcze mój kącik z książkami i z ekspresem do kawy. No, spiżarnia to troszeczkę bajzel, ale zajrzyjmy. No, spiżarnia takiej wielkości, jak widzicie, trochę się tutaj <laughs> dzieje w niej. I reszta pokoju. Normalnie, wiecie, tutaj stał kojec Olivera i wszystkie jego zabawki, ale właśnie ogarnęłam je pod zdjęcia. Tutaj teraz tylko przyniosłam mu, żeby miał się czym bawić. Jeszcze zamówiłam taką fajną, plecioną skrzynię, w której będą zabawki te, które będziemy trzymać w salonie, żeby właśnie tak się nie walały te zabawki. Ale tak, No dalej mamy właśnie podłoga, ściany, no i moja chyba ulubiona ściana w domu. No oczywiście wymieniliśmy światła, ponieważ no, światła były dość takie standardowe. I tutaj jest ta dekoracyjna ściana przy jadalni. Ten kolor mi się tak podoba, że myślę, że w nowym domu też bym chciała mieć jedną ścianę w tym kolorze. Jest to taki, no kamera dość dobrze oddaje, taki granatowy. Bardzo ładnie z tą zielenią bananów to się komponuje i tym takim orzechowym kolorem szafki. Więc tutaj mamy nasze podwórko. Na razie jeszcze nie będę wchodziła, tam Oli się buja na bujaczce. <laughs> Powiem Wam, że też jedną z rzeczy, która przekonała nas do kupna tego konkretnie domu, było to, że właśnie z tyłu mieliśmy widok na te drzewa, że z tyłu nie było sąsiada, tylko właśnie mamy taki piękny widok na tą zieleń. I jest taki spokój. Właśnie po południu mamy cień już tutaj na balkonie, ponieważ słońce jest z drugiej strony. Jak widzicie, my trochę pozbyliśmy się trawy, zrobiliśmy tam korę, tam miały być krzaczki, tam miały być posadzone, ale też nie zdążyliśmy. I z IKEA kupiliśmy takie tarasowe, nie płytki, no wiecie, takie na taras, takie coś, żeby nie było takiego surowego betonu. Więc tak to wygląda. I przechodzimy do głównej sypialni. W głównej sypialni znowu mamy ten sam kolor na ścianie, co przy jadalni. No mówię, tak bardzo mi się podobał. Fajnie w ogóle <laughs> ta ściana tak wyszła, że to jest jakby węższa kolumna i tu węższa to jest szersza i to jest zupełny przypadek, ponieważ jakoś źle policzyłam, bo miały być pośrodku jeszcze jedna deska i miały być równe takie prostokąty, ale całe szczęście, że to źle wyliczyłam, ponieważ według mnie dużo fajniej wygląda, jak właśnie jest taka szersza przestrzeń, tu idealnie to łóżko tutaj pasuje, więc mówię, bardzo zadowolona jestem z tej ściany. Tutaj mamy po prostu tylko ławeczkę. No mówię, to jest największy z pokoi w tym domu, jeśli chodzi o sypialnię, ale też nie jest jakiś ogromny, to jest tylko queen size łóżko. Ale jak widzicie, jeszcze jest tutaj też sporo miejsca, więc king size też by się spokojnie zmieścił. I tak, no i coś, co po prostu uwielbiam w Ameryce, to to, że główna sypialnia ma zawsze swoją łazienkę tuż obok. I och, nowy nabytek, podłoga, którą Bartek dosłownie kilka dni temu skończył kłaść. <laughs> Więc mamy nasze płytki. Wcześniej był taki ciemny gumolit, więc myślę, że dość fajnie wyglądają. Bartek mówi, że ta fuga mogłaby być trochę ciemniejsza, ale no jest taka i no na mojej nie jest tak wcale tak źle. I przechodzimy tutaj. Tu się bardzo dużo <laughs> działo w tej łazience. Jak widzicie, jest shiplap.
Jest światło, Bartek dodawał ekstra światło, ponieważ było tylko jedno na środku, a Bartek zrobił tak, że mamy dwa. Wymieniliśmy tutaj blat, krany, żeby było tak, wiecie, no ładniej po prostu. <laughs> To był bardzo brzydki blat. Ogólnie ta łazienka nie była za ciekawa, spróbuję znaleźć zdjęcie i tutaj Wam pokazać. No mówię, tu przemalowaliśmy szafkę i taka po prostu, jak już wcześniej wspomniałam, taki farmerski styl, taki był plan. Teraz już troszeczkę co innego nam się podoba, więc fajnie, że będziemy mieli szansę na nowo robić projekty. I tak, tu jest szafa, nawet nie będę otwierać, wiecie, nie wiem, jaki tam jest, jaka sytuacja. No taka, wiecie, jedna szafa. Tam jest druga szafa. Powiem Wam, że tam jest taki śmietnik, bo tam dużo rzeczy wrzuciłam, bo zdjęć w szafach nie robią przy zdjęciach na sprzedaż domu, więc tam jest chaos. Jakiś miałam vlog, gdzie robiłam organizację szafy. Jak chcecie zobaczyć garderobę, to tam Was odsyłam. I tutaj też po prostu toaleta. Też zaszaleliśmy, zrobiliśmy dekoracyjną ścianę. Półeczki są takie jak w tej łazience na froncie. I to już jest wszystko, więc no tak wygląda nasz pierwszy dom, który z Bartkiem kupiliśmy. Mówię, dużo, dużo pracy było włożone w ten dom, powiem Wam. Tak dużo, że gdy skończyliśmy kłaść tę podłogę, to wydaje mi się, że przez kolejny rok nie zrobiliśmy żadnego innego projektu, ponieważ już nie mieliśmy ani chęci, ani siły. A więc mówię jeszcze ostatnie spojrzenie o moje chłopaki, jak się bawią. No, więc no to tyle, no co tu dużo mówić w tej kuchni. Ach, ciastek się narobiłam, ale teraz będę miała większą kuchnię, żeby <laughs> robić ciastka. No, jeszcze Wam pokażę, jaki dramat jest w garażu, ponieważ mówię, tam jest dużo rzeczy wrzuconych. Widzicie? <laughs> Tak wygląda nasz garaż, ale garaż też dostał trochę miłości, ponieważ ścianę pomalowaliśmy, widzicie? <laughs> Jest dekoracyjna ściana w garażu. Dobra, nie ma co tutaj patrzeć, bo to jest naprawdę źle. No powiem Wam, że bardzo się cieszę na nowy dom, na to, że się przeprowadzamy, że idziemy tam, gdzie bardzo chcieliśmy mieszkać. Jednak odrobina smutku będzie przy wyprowadzce stąd, ponieważ mówię, nasz pierwszy dom, cała praca, jaką tutaj włożyliśmy, to, że Olivera przynieśliśmy ze szpitala do domu, właśnie tutaj, no to wiecie, no to takie małe chwile, jego pierwsze kroki, to były jego pierwsze urodziny, no dużo wspomnień, no ale to jest tylko budynek, będzie nowy, będą nowe wspomnienia, więc tak, to jest nasz dom, gdzie są moi chłopcy. Właśnie skończyłam pokazywać nasz dom, chłopaki. Oli, bujałem się. Oli, cieszysz się na nowy domek? No wiem, że ty lubisz swój pokoik, ale będziesz miał nowy super pokoik. Trzymaj to. Tak. Dobra, dzięki bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik i widzimy się wkrótce w kolejnym w naszym nowym domu.